Historia nieznanej wielkiej bitwy średniowiecznej. Czas start. Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Czy robić ten materiał? Takie pytanie zaprzątało mi głowę już lata. Dziś postanowiłem, że ten materiał musi powstać. Zatem zapraszam Was do wysłuchania i zobaczenia niesamowitej historii. Historii, która nie może zostać od tak zamieciona pod dywan. Muszę Was też z góry przeprosić za chaotyczność tego materiału. Po prostu nie wiem, jak się do niego dobrze zabrać. Zatem początek musi być spontaniczny. Przy okazji publikacji tego materiału pojawia się masa pytań. Może dlatego, że jest materiałem wielowątkowym i bardzo kontrowersyjnym. Może dlatego, że brak na terenie Polski analogicznych odkryć. Dlaczego tak mocne odkrycia nie doczekały się wielkich badań? A może to wszystko dlatego, że to odkrycie po prostu wszystkich przerosło? Dziś czas, abyście usłyszeli i zobaczyli historię niesamowitych odkryć, do jakich dochodziło w Polsce w pewnym terenie około 2000 roku i jaką olbrzymią wiedzę naukową zmarnowano. A może właśnie to ostatni czas na działania? Ale zacznijmy od początku. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie w Małopolsce. Jestem w miejscu pełnym niesamowitej historii. Nie ukrywam, tak jak już we wstępie wspomniałem do tego materiału, nie tyle, że długo się przygotowywałem, co bardzo długo myślałem, czy w ogóle ten materiał robić, jak robić. Nie mam pojęcia, jak to wszystko poskładać, co wam powiedzieć, w jakiej kolejności. Więc ten materiał będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo spontanicznym. Pierwszy odcinek przede wszystkim będzie bardzo spontaniczny. Będę starał się w głowie wyszukać historię, która się wydarzyła, którą bardzo, ale to bardzo chcę, aby wybrzmiała, aby się uchowała i może kiedyś ktoś z niej skorzystał. Niewyobrażalne znaleziska, których dokonywali tutaj w tym rejonie poszukiwacze. W tym ja również pewne rzeczy tutaj odkryłem, udowadniając tym samym to, co też przypuszczałem i co też wielu myślało, że rzeczywiście tutaj się odbyło. Moi drodzy widzowie, ja nie przedłużam, idę w teren i będę Wam opowiadał powoli historię tego miejsca, niesamowicie ciekawego pod względem historycznym. Miejsca, w którym musiała się odbyć co najmniej jedna, jak nie więcej, wielkich bitw w średniowieczu, której ślady w postaci bardzo dużej ilości uzbrojenia wielu poszukiwaczy tutaj trafiało. Moi drodzy widzowie, zapraszam Was na wędrówkę. Mam nadzieję, nie będzie to jeden odcinek, będzie to cała seria poświęcona temu niesamowitemu historycznie miejscu. Może się uda zaprosić jakichś historyków, bronioznawców do jakiejś rozmowy, dyskusji na temat tego, co tutaj zostało odkryte. A może, właśnie, może ktoś też się, znając i rozpoznając tereny, po których się poruszam, się odezwie i da znać, co tu też ciekawego wyszło. Zapraszam do wspólnej wędrówki śladami wielkiej średniowiecznej bitwy. To zaczynamy! Teraz tak, by przygotować sobie sprzęt do działań. Pierwsza rzecz. Wszystkie najdrobniejsze sygnały chcę słyszeć. Czy przypadkiem nie usłyszę bardzo drobnej monety? Nie chciałbym jej pominąć. Cienkiej, bardzo starej. Tym samym jakichś drobnych fragmentów ołowiu. Bo ołów gra tutaj chyba najważniejszą rolę i jest łącznikiem, tak naprawdę wspólnym mianownikiem całej tej historii. Zatem tryb jednoczesny, bo muszę słyszeć kształt, głębokość różnych obiektów. Częstotliwość będę musiał dać sobie wyższą. Niech będzie to tutaj dla przykładu no z 20 kHz. Niech będzie 20 kg, a nawet więcej. I teraz tak, bardzo ważnym jest to, jeżeli nie ma dużo śmieci, mogę sobie spowolnić detektor do około, niech na razie jest 4, jeżeli chodzi o filtry gruntu w dynamice, prędkość dynamiki. 1 ton dla wszystkich metali w dynamice. No i SAT, prędkość działania statyki bardzo spowalniam. Jeżeli tu jest czysto, to chcę sięgać głęboko, niech jest nawet na 3. Dobra, no i czułość, bo ostatnio chodziłem w śmietniku, więc teraz czułość mogę podciągnąć, a sobie dam 26. Sprzęt jest stabilny, wszystko jest ok. Zaczynamy. Czas odkryć niesamowitą historię. Dobra, pierwsze żelazo. Pierwszy sygnał na żelazo.
Aha, już widzę, że pinpointera zapomniałem. Muszę szybko wrócić po pinpointer. No ale żelazo wyjmiemy. Czy tu występują odłamki? Nie, to jest gwóźdź. Moi drodzy widzowie, skoro jest to pierwszy odcinek, musi być i wybrzmieć początek tej historii, która miała miejsce tak naprawdę około 2000 roku. Wtedy też kilku lub kilkunastu poszukiwaczy, tak naprawdę nie każdy znający się między sobą, penetrował te tereny, dokonując tych niesamowitych odkryć, tych, o których był początek tego materiału. Ci poszukiwacze, chodząc tutaj po terenie, trafiali jakże cenne i niesamowite rzeczy. Oczywiście wiedząc, co znajdują, no bo dla każdego charakterystycznym jest topór. Może niekoniecznie dla wszystkich kord rycerski, ale ostroga, broń drzewcowa, już tak. Między innymi też wychodziły tutaj buławy, jak już wspomniałem, strzemiona, cepy bojowe, masa bardzo ciekawych rzeczy. Nie było tutaj mieczy, bo nie są mi znane, chociaż katalogowałem bardzo dużo rzeczy stąd. I strzały, i bełty kusz na przykład. No ale to też drobne obiekty, więc może ktoś nie znalazł, tak? Ale o co chodzi w początku tej całej historii? Te obiekty, jak już wspomniałem, oczywiście są charakterystyczne. I tutaj są dwie strony medalu. Pierwsza strona to taka, że nie sposób jakby pominąć znalazców tego miejsca, odkrywców. No bo tak naprawdę dzięki nim, dzięki temu, że oni tutaj się pojawili, tak naprawdę są takie części, takie punkty w lasach, w kilku lasach takie malutkie Punkty, w których wychodziło to, tak nazwijmy, uzbrojenie średniowieczne, ślady jakiejś potężnej, prawdopodobnie bitwy lub, jeżeli był tutaj szlak, może jakiś potyczek w rejonie tego szlaku, jakieś ochrony, czego? Właśnie, prawdopodobnie kopalń, które tutaj występowały, kopalnie ołowiu. Moi drodzy widzowie, historia jest niesamowita, bo tak jak mówię, trzeba tutaj wspomnieć o znalazcach, bo tak naprawdę dzięki nim historia tego miejsca ujrzała światło dzienne. Przedmioty, które trafiali, miały dla wszystkich wtedy znalazców wartość, no, znaleziska, wartość materialną. Mało kogo wtedy interesowała wartość ta, która, no właśnie, interesuje naukowców, czyli wartość naukowa, wartość historyczna tych odkryć. Mało ktoś sobie zdawał sprawę, że z podejmowaniem tych obiektów może się wiązać to, że pozostaje bardzo ciekawa informacja w ziemi, jakiś kontekst niesamowity. Ciężko o tym powiedzieć, skoro nie dało się tego zbadać. Dlatego te przedmioty miały różną późniejszą historię. Część z tych przedmiotów trafiała do prywatnych kolekcji. Pojawia się tutaj moja historia, o której musi wybrzmieć co najmniej jeden z odcinków. Bardzo głośna, przez wiele lat ciągnąca się poprzez różne procesy, sprawy medialne, różnego rodzaju akcje, afery i tak dalej. Bardzo, bardzo znana sprawa i kontrowersyjna. Część z tych przedmiotów trafiało również na jakieś wymiany i część właśnie trafiała na giełdy staroci. Tamto też był ten początek, kiedy ja wędrując po giełdach staroci zauważyłem, że w jednym czasie u kilku sprzedawców pojawiają się bardzo podobne przedmioty, czyli ja to tak nazywam uzbrojenie średniowieczne. I zacząłem drążyć temat. Zacząłem drążyć temat, okazywało się, że pojawia się jedna wspólna nazwa miejscowości, skąd one pochodzą. Tak mnie ten temat zainteresował, że wtedy postanowiłem uratować ile się da tych obiektów. Najłatwiej było je po prostu kupić, ale nie miałem za bardzo kasy. <clears throat> Więc pierwszą rzeczą to była sprzedaż pewnej części mojej kolekcji. Miałem kolekcję bardzo ciekawych pamiątek z września 1939 roku. Jak upłynniłem tą kolekcję, to kupowałem te obiekty, te, do których jakby miałem pewne zaufanie, że rzeczywiście sprzedawcy mówią mi, skąd pochodzą. Dogadywałem się z częścią sprzedawców, że kiedyś w wolnej chwili pojedziemy na miejsce i wskażą mi miejsce, skąd te obiekty są, gdzie one zostały pozyskane. Zacząłem coraz więcej tych obiektów zbierać, coraz bardziej je katalogować. Oczywiście części nie mogłem obiektów pozyskać, ponieważ no, nie miałem środków finansowych na to <clears throat> lub ktoś nie chciał się tego pozbyć, a jeżeli mi się to udawało, to po prostu katalogowałem. Opisywałem znalezisko, robiłem jego rysunek, na ile oczywiście potrafiłem i tak powstawała bardzo ciekawa baza. Baza nie tylko fizycznie, kolekcja tych przedmiotów z tego jednego rejonu, powstawała też bardzo ciekawa dokumentacja. Najmniej ważne było kto i kiedy. Ważne było co i gdzie. I tym też się zajmowałem. Spisywaniem tego, co i gdzie zostało znalezione. Baza coraz bardziej się rozrastała, coraz bardziej kolekcja rosła tych niektórych części uzbrojenia. Czasami w nocy latałem do pracy na nocki, na taczkę do kumpla na budowę, żeby dorobić sobie parę złotych, bo wiedziałem, że ktoś sprzedaje na przykład jakiś topór, na którym bardzo, ale to bardzo mi zależało, bo był znaleziony według opisów w jednym terenie i on przede wszystkim pasował do jakiegoś zbioru. Była na przykład, nie wiem, kiedyś oferowana buława, na której bardzo mi zależało, ponieważ ta buława miała takie same znaki, takie same punce, jak buława znaleziona w niedalekiej odległości tej pierwszej buławy. Wszystko jakby się sklejało, pasowało. Musiałem sprzedawać tą swoją kolekcję wrześniową, aby te rzeczy pozyskiwać. Jak wiecie, później to wszystko finalnie z innym zbiorem innych rzeczy podratowanych przekazałem do jednego z muzeów górnośląskich za darmo, bo chciałem, żeby to tam było, a tak naprawdę głównie chodziło o przekazanie tej dokumentacji. Więc jeszcze raz wracając, nie można tutaj zapomnieć o osobach, które doprowadziły do tego odkrycia, do tego pierwszego jakby się tutaj pojawienia i wydobycia tych przedmiotów na światło dzienne. To dzięki nim w ogóle ta historia się pojawiła. Temat drugi, bardzo istotny. Dlaczego to nie zostało przebadane? Dlaczego tak ważne miejsce dla historii zostało po macoszemu potraktowane? O tym będzie w kolejnych odcinkach. Chciałbym ten temat poruszyć, porozkładać na czynniki, dlaczego tak się wydarzyło. Takiego miejsca nie ma w Polsce. Katalogowałem wiele rzeczy, śledziłem wiele tematów, ale nigdy nie słyszałem o jakimś lesie, aby w nim znaleziono tak potężną ilość uzbrojenia. Ja osobiście dotarłem do ponad 100 toporów, kilkudziesięciu kordów rycerskich, dziesiątków ostróg, ponad 20 lub 30 buław, bardzo dużej ilości broni drzewcowej, jak groty, jakiś pik, jakiś, nie wiem, ciężko mi jakby zdefiniować nawet do czego te groty były mocowane.
Jeździeckie oporządzenie, takie jak przepiękne strzemiona, buławy, cepy bojowe. No, coś niesamowitego. Nie wiem nawet, w jakiej kolejności mówić o tych wszystkich wydarzeniach, które tu miały miejsce, o tych rzeczach. Z całą pewnością jednym wspólnym mianownikiem całej tej historii, która tu miała miejsce, musi być ołów, którego właśnie szukam. Ołów. Skoro ołów, to również srebro, czyli bardzo cienkie, bardzo ciekawe monety. Takie sygnały mi się podobają. Delikatne żelazo. No, pierwszy odłamek. Czyżby pierwszy odłamek? Większy? Jest. Kawałek szyny kolejowej. Też ciekawe. No i teraz wielu z Was zaświeciła się lampka i pojawiło się pytanie, jaki ja miałem dowód na to, że te obiekty, które były mi oferowane, te przedmioty, te całe uzbrojenie, rzeczywiście pochodziły z tego jednego rejonu, z tego jednego miejsca. Czy nie było przypadkiem tak, że ktoś mi to oferował, wiedząc, że tak bardzo mi zależy na zebraniu tego, że wciskano mi różnego rodzaju obiekty z innych miejsc. A miejsce ich pozyskania nie jest prawdziwe, ponieważ takie miejsce nie istnieje. Kiedyś pogadałem z jednym z tych poszukiwaczy, to też było na przełomie około 2000 tam chyba pierwszego, drugiego roku i przyjechaliśmy tutaj na miejsce, <clears throat> bo była taka umowa, że jeżeli coś biorę od nich te przedmioty, aby pokazali mi również miejsca, żebym sobie mógł to na mapach oznaczać. Przyjechaliśmy na miejsce, rozpoczęliśmy poszukiwania i sam znalazłem. Sam zacząłem trafiać topory, ostrogi, kordy rycerskie, buławy. Chyba pierwszym znaleziskiem moim była buława. Tak, to była, pierwsze moje znalezisko to była buława, jeszcze z takim gwoździem. O, jak dobrze pamiętam, ona właśnie miała takie wybite punce. To było chyba pierwsze znalezisko przy takiej drodze. I później rozpocząłem właśnie coraz bardziej się w ten temat wgłębiać. Poznawałem różnych ludzi I zacząłem rozmawiać, czy ktoś w te rejony jeździ, szukając, bo tu też inne rzeczy wychodzą ciekawe wojenne w jednym rejonie. I pierwszowojenne. I okazało się, że poszukiwacze, którzy w tym rejonie szukają pierwszej wojny, również trafiali na bardzo ciekawe średniowieczne przedmioty. No i to był dowód. Ale teraz pytanie, dlaczego naukowcy nie zajęli się tym tematem, skoro się o nim dowiedzieli? Bo emanowałem na zewnątrz tą informacją, oczywiście dużo, dużo później, bo najpierw do mnie musiało dotrzeć, z jak cennym historycznie tematem mam do czynienia, z jak cenną naukową wiedzą się wszystko to wiąże, całe to odkrycie. Skontaktowałem się, ale już później dużo z archeologami, rozmawiałem z nimi na ten temat, opowiadałem o tym zbiorze, który posiadam. I uwaga, podczas wielu dyskusji okazywało się, że archeolodzy po prostu nie wierzą w to, że takie miejsce istnieje. Uważali wtedy podczas tych rozmów, że nie ma miejsc, żeby uzbrojenie leżało w lesie. No iż twierdzenia były, że iż ono było wyzbierane podczas różnych działań i tak dalej, i tak dalej, że to jest jakaś ściema i tak dalej. Zaczęło krążyć a propos tych mojego tego opowiadania bardzo dużo plotek w środowisku naukowym. Te plotki też powielały się głównie takie, iż te rzeczy to był jakiś zbiór ogólnie z całej Polski, który, nie wiem, miał być oferowany gdzieś na jakąś sprzedaż, co było oczywiście nieprawdą, bo ja to posiadałem, chciałem to przekazać do muzeum. Co było... I ta plotka jakby wszystko to rozbijała, że niby to jest jakieś z całej Polski zgromadzone różnego rodzaju uzbrojenie, że niby z jednego miejsca, że jakieś ściemy tam wokół tego krążą. Co jest nieprawdą, oczywiście. Ale ta plotka dużo utrudniła mi, jeżeli chodzi o próbę ściągnięcia naukowców w te rejony i zrobienia jakichś niesamowitych badań, odkryć, które do dzisiejszego dnia się praktycznie, praktycznie nie odbyły. Jakieś śmieci. Mam nadzieję, że temat się kiedyś bardzo ciekawie rozwinie, natomiast niestety został zaprzepaszczony. Do wielu rzeczy się nie da już wrócić i też ten materiał powstał też dlatego, że zrozumiałem jedną bardzo ważną rzecz, że pamięć ludzka jest niewyobrażalnie zawodna. Nam się wydaje, że my coś pamiętamy, a jak chcemy potem to zweryfikować, okazuje się, że niestety tego nie pamiętamy. Jak przekazywałem te obiekty wszystkie do Muzeum Górnośląskiego, w tym zbiorze 250 ciekawych rzeczy była część rzeczy właśnie pochodząca z tej bitwy.
Tam miałem wszystko skatalogowane, opisane i do wtedy pamiętam, gdzie to mniej więcej było te wskazania miejsc znalezienia tych obiektów. Lata mijały, procesy jakieś z tym miały związek, sprawy, bardzo kontrowersyjne działania. I co? I próbowałem po latach, stwierdziłem, że zrobię to sam. Skoro żaden naukowiec nie jest na poważnie zainteresowany tym tematem, iż zrobię to sam, pojadę, to zacznę katalogować te miejsca znalezień, jakby punkty temu nadawać. I okazało się, że po latach robiąc inne rzeczy, masę różnych rzeczy, miałem problem z trafieniem w te miejsca. Raz las się zmienił. Nie byłem w stanie już rozpoznać buław, czy aby ta buława to jest ta, no bo już jakby już wiele lat leżały gdzieś tam w muzeum. Człowiek w międzyczasie poratował masę innych rzeczy i po prostu stwierdziłem, że albo się to natychmiast w jakikolwiek sposób tą uchowaną jeszcze historię zacznie spisywać i składać, bo bardzo szkoda tego wszystkiego, co <clears throat> przez lata udało się, że tak powiem, podratować. Także raz, o dowodzie słyszeliście, co było tym dowodem. No i dwa, teraz działania, aby spróbować opisać i zrozumieć, czym jest to miejsce. Wielu naukowców nie wierzyło w to. Po czasie już kilku też już jakby zrozumiało rzeczywiście, że ten problem tego miejsca istnieje, że taka duża ilość uzbrojenia rzeczywiście tutaj wyszła. Jeden z archeologów był w tym miejscu w rejonie, robił jakieś rozpoznania, jakieś badania i rzeczywiście trafił. Chyba tam jakiś kord rycerski, inne rzeczy. Ale to już jest temat na inną historię. O. Ja tu teraz w tym rejonie mam pozwolenia, bo mnie interesują tutaj, mnie interesuje odnalezienie szlaków handlowych, czyli jakichś takich dolinach, w dolinach jakichś takich miejsc, w których mogą występować jakieś monety lub ołów, z którym można byłoby połączyć te wszystkie rzeczy. W międzyczasie staram się uratować, znaczy uratować, może nie uratować, co bardziej pozyskać pewien przedmiot, który wiem, że gdzieś krąży w świecie kolekcjonerskim. Wiem, gdzie został i przez kogo znaleziony. Ta osoba już nie żyje wiele lat. Uważam, że jest to jeden z najmocniejszych przedmiotów, który tu był znaleziony. Historycznie, że tak powiem, bomba, która może sklejać bardzo, ale to bardzo mocno wszystkie te wydarzenia, albo nawet może się bardzo, że tak powiem, może pomóc bardzo w przybliżeniu pewnej historii tych działań. Jeżeli udałoby mi się trafić na ślad tego obiektu, jakoś go pozyskać, przekazać do muzeum, chciałbym to oczywiście zadedykować bardzo osobie, która to znalazła, która już nie żyje. Bardzo, ale to bardzo gruby temat. Teraz szukam cały czas jakiegoś śladu, jakichś szlaków. Nic nie mogę trafić.
Ale zaprezentuję Wam kilka obiektów, które tutaj zostały znalezione, które osobiście też ja trafiłem, które zebrałem również podczas tych moich zakupów na giełdach staroci, które to przekazałem do Muzeum Górnośląskiego. Także będę Wam powoli prezentował najciekawsze obiekty, a w międzyczasie mam nadzieję również coś ciekawego znajdę. Moi drodzy widzowie, jeżeli ten materiał w jakikolwiek sposób Was interesuje i chcielibyście usłyszeć dalszą historię i zobaczyć więcej odcinków, a przede wszystkim zobaczyć te uzbrojenie, o którym tutaj wspominałem, dajcie znać w komentarzu, za co bardzo dziękuję. Możecie polubić ten odcinek, zostawiając lajka, no i subskrybować kanał, aby dostać powiadomienia o kolejnych treściach tego typu. Bardzo, ale to bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Do znów. Centrum Detektorysty na www.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.